Allianz Stadium będzie areną niezwykle interesującego starcia, w którym Juventus podejmie P S V Eindhoven w walce o awans do kolejnej fazy prestiżowych rozgrywek. Forma drużyn Juventus. Włoska ekipa prezentuje solidną formę, choć w ostatnich tygodniach zdarzają się jej potknięcia. W pięciu ostatnich meczach odniosła trzy zwycięstwa, jeden remis i jedną porażkę. Stara dama słynie ze świetnie zorganizowanej defensywy i pragmatycznej gry, jednak będzie musiała znaleźć sposób na dynamiczną ofensywę rywali. Kluczowi zawodnicy w środku pola oraz skuteczność napastników mogą odegrać decydującą rolę w tym starciu. P S V Eindhoven. Holenderska drużyna imponuje formą w tym sezonie, prezentując ofensywny styl gry i skuteczność pod bramką przeciwnika. W pięciu ostatnich meczach odniosła cztery zwycięstwa i jeden remis, co potwierdza jej dobrą dyspozycję. P S V opiera swoją grę na wysokim pressingu i szybkim ataku, co może sprawić sporo problemów gospodarzom. Ich celem będzie zdominowanie środka pola i stworzenie jak największej liczby okazji bramkowych. Krótka analiza meczu. Juventus postawi na swoje największe atuty – doświadczenie, dyscyplinę taktyczną i skuteczność w kluczowych momentach. Z kolei P S V spróbuje narzucić szybkie tempo i przełamać defensywę rywala swoją kombinacyjną grą. Obie drużyny mają swoje mocne strony, co zwiastuje wyrównane spotkanie pełne emocji i walki do ostatniego gwizdka. Kibice z niecierpliwością czekają na emocjonujące widowisko i pełen napięcia mecz, który może rozstrzygnąć się w najmniejszych detalach.